Jak naładować zszywacz budowlany, meblowy? Należy dokładnie sprawdzić zszywacz, aby uzyskać informację o rozmiarze zszywek używanych przez zszywacz. Następnie kup zszywki o wymaganym rozmiarze. W dolnej części zszywacza znajduje się podajnik zszywek. Musisz go nacisnąć i przesunąć na bok. Teraz możesz go wyodrębnić. Weź zszywki i załaduj je do zszywacza. Włóż podajnik zszywek do zszywacza i zamknij go. Zszywacz jest gotowy do pracy.